Sponsorem wywiadu jest Auto G T Centrum Dealerskie Hyundai, jeden z największych dealerów samochodowych na Mazowszu. Kontakt do firmy w aplikacji mobilnej oraz na stronie w w w.
W studiu e sochaczew kropka p l silna reprezentacja teamu Elsa i spółka, Eliza Bartosiak, Anita Znamirowska. Witajcie dziewczyny.
Witamy serdecznie.
Witamy. Spotykamy się w związku z tym, że dwudziestego trzeciego marca w Sochaczewie będzie fantastyczna premiera waszego spektaklu Magiczny świat przyjaźni. Ale zanim do tego dojdziemy i opowiemy o samym spektaklu, mnie ciekawi, jak z grupy animatorek, koleżanek, znajomych stałyście się no, twórczyniami i aktorkami spektaklu, bo to chyba nie, nie jest takie oczywiste, prawda? Zacznijmy od początku. Kiedy się spotkałyście? Jak w ogóle Elsa i spółka zaczęła działać?
Elsa i spółka powstała już dawno temu. No, można powiedzieć, że dawno, bo już pięć lat temu. W zasadzie to zaczęłam prowadzić animację jeszcze wcześniej, bo jeszcze byłam w szkole, gdzieś tam jakieś malowanie buziek i tego typu. I gdzieś tam zawsze marzyłam, żeby wystąpić na jakiejś scenie i, i dalej pociągnąć nie tylko malowanie buzi, ale na jakąś większą skalę. No i chyba to było w dwa tysiące osiemnastym, jak chciałam wystawić swój pierwszy w Sochaczewie na Mosirze bal karnawałowy i szukałam Anny z Krainy Lodu, która by mi zaśpiewała. No i dałam ogłoszenie i tak oto <laughs> pojawiła się Anita.
Tak, ale chyba najpierw była z tobą Weronika, Weronika Zimińska i ja byłam tą chyba trze- tym trzecim filarem, który się pojawił yy, i no pamiętam to spotkanie.
Tak. Tak.
Yy, myślałam, że się nie polubimy, bo tak mówię, o Jezu, napisała do mnie jakaś dziewczyna, mówię, dobra, pójdę zobaczę, co tam, co tam ona chce ode mnie.
Pójdę, zobaczę.
No i okazało się, że spotkałyśmy się i do drugiej w nocy przegadałyśmy po prostu.
I to było, i to było to, bo
Kliknęło.
I to było pierwsze spotkanie w ogóle, gdzie wcześniej się nie znałyśmy, nie widziałyśmy, więc jakoś tak um, amor <laughs> strzelił.
Tak, teraz już się rozrosłyśmy, już jest nas sz- u, sześć takich stałych, sześć stałych animatorek i dziewczyny, które nam pomagają. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Marta, Weronika, Jagoda, Maja,
Jagoda, Maja, Oliwia.
ja może powiem Państwu, dlaczego nie ma tutaj całego teamu, bo się nie zmieści.
Oliwia.
<laughs> Takie mamy warunki techniczne, jakie mamy, wobec tego silna reprezentacja.
Tak.
Dziewczyny, takie animacje dla dzieci wymagają, moim zdaniem przynajmniej, nie wiem, nie robiłam ich, bardzo rozmaitych umiejętności. Wy musicie być troszkę plastyczkami, właśnie troszkę aktorkami, ale troszkę też psycholożkami, prawda?
To jest też fajne w tym, że każda z nas w czymś innym jest dobra.
E, Tu Anita zaśpiewa, e, tu jedna zatańczy, tu coś pomalujemy i to gdzieś tam wszystko razem w całość powstaje piękny, piękny team.
Piękny team powstaje i ten właśnie team wypracowuje spektakl. Opowiedziałaś już, że te marzenia pojawiły się prawie na początku waszej działalności, tak? Ale pierwszy spektakl zrealizowałyście w zeszłym roku.
Tak.
Opowiedzcie o nim, przypomnijcie i powiedzcie, czego gracie w ogóle jeszcze.
Już nie gramy, bo skupiłyśmy się teraz na tym naszym magicznym świecie przyjaźni, ale ta jedynka to w ogóle powstała spontanicznie. Całe to, cały ten teatr i powstał tak po prostu od tak, nagle.
Tak.
Zrobiło się samo, tak?
Tak, lampka mi się w głowie zapaliła. Zróbmy przedstawienie.
Nie no, mówiłaś, że zapalnikiem była pani na animacji. A, a może byście zrobiły przedstawienie?
Tak, tak. Myślałyście o tym kiedyś? Może byście zrobili przedstawienie.
I Eliza pff, otworzyło się czakry.
A ja, przedstawienie, dlaczego by nie zrobić przedstawienia?
No.
No i tak powstało <laughs> przedstawienie.
Pierwsze na przetarcie, o nim już nie będziemy mówić, powiedzmy o tym magicznym świecie przyjaźni. Eliza, ty jesteś autorką scenariusza.
Nie do końca, bo gdzieś siedziałyśmy razem wszystkie i tak.
Znaczy pomysł, pomysł jakby się wytworzył, zawsze się spotykamy. Zresztą z jedynką i z dwójką było tak samo.
Było dokładnie tak samo, to była taka burza mózgów. Gdzieś tam każdy
Burza mózgów i potem mamy naszą ukochaną Martę, która nam to wszystko spięła w jedno.
spięła w całość.
Tak.
Mhm, mhm. A piosenki?
O, piosenki to też jest burza mózgów.
Znaczy taką ciekawostkę, nie wiem, czy mogę to powiedzieć, chyba mogę to powiedzieć, że byłam umówiona na nagrywanie tej piosenki na godzinę siedemnastą.
Tej piosenki, czyli ja tutaj uzupełnię piosenki promującej spektakl, którą możecie oglądać w internecie i na naszej stronie.
Tak, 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 tak. Tak, dokładnie. I na godzinę siedemnastą byłam umówiona na nagrywanie, a o godzinie szesnastej powstał dopiero tekst. Dosłownie z dziewczynami na kolanie usiadłyśmy i sobie co...
Na kolanie. Ale jak to mówią, takie są najlepsze, prawda?
No tak.
No podobno Mozart uwerturę do jednej ze swoich, ze swoich najsłynniejszych oper napisał dwie godziny przed premierą, więc...
Widzisz?
Także tak, w tym szaleństwie jest metoda jak najbardziej.
Do zabawy zapraszamy, tu się razem poruszamy. W tej zabawie super będzie i przyjaciół poznasz wszędzie. Bo w tym świecie kolorowym każdy ma swoje przygody. Chodź tu z nami, magia wszędzie, smutnej miny już nie będzie. Już nie będzie. To zabawy czas, to zabawy czas, obrót zrób i w ręce klaszcz. To zabawy czas, to zabawy czas, podskocz tu i klaszcz na dwa. To zabawy czas, to zabawy czas, obrót zrób i w ręce klaszcz. To zabawy czas, to zabawy czas, zatańcz z nami i się baw.
Nasza bajka się zaczyna i do tańca wszystkich wzywa. Razem w górę i klaszczemy, bioderkami kołyszemy. Chodź tu z nami, zatańczymy, śmieszne miny porobimy. Piotruś, Elza i Melody zabiorą nas w świat przygody. To zabawy czas, to zabawy czas, obrót zrób i w ręce klaszcz. To zabawy czas, to zabawy czas, podskocz tu i klaszcz na dwa. To zabawy czas, to zabawy czas, obrót zrób i w ręce klaszcz. To zabawy czas.
O czym śpiewacie? O czym, o czym śpiewacie, o czym gracie? Co możecie w ogóle zdradzić na temat Magicznego Świata Przyjaźni, żeby zachęcić do udziału w tym spektaklu?
Hmm. Znaczy myślę, że poruszamy w ogóle bardzo ważne tematy, czyli, czyli taką prawdziwą przyjaźń, że przyjaźń, przyjaźń jest najważniejsza, że na miłości wszystko się opiera, więc taki, myślę, bardzo fajny przekaz.
Że gdzieś to dobro zwycięża nad złem.
Tak, tak, tak. Myślę, że taki fajny przekaz dla dzieciaków yy, i, yy, i, i pomóż mi, Eliza.
Dla dzieciaków. <laughs> Ale chyba nie tylko dla dzieciaków. Słuchajcie, przecież wszyscy wiemy doskonale, że na spektakle dla dzieci chodzą też rodzice i oni wcale nie bawią się gorzej, prawda?
Dorosłych. Muszę powiedzieć, że na naszej premierze było więcej dorosłych niż dzieci i powiedzieli, że bawili się świetnie, że mimo to, że przyszli bez dzieci, było super, że gdzieś, gdzieś chwyta nie tylko te dzieciaki, ale zaciekawia też dorosłych, co się wydarzy, ta akcja, cały czas coś się dzieje, więc myślę, że to jest nie tylko i dla dzieci, ale i gdzieś dla dorosłych też. Też będą się świetnie bawić.
Rozumiem, że fabuły nie zdradzicie. Dobrze, przyjmuję to do wiadomości.
E, powiedzmy
Nie, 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 nie. Przyjmiemy to do wiadomości. Natomiast chciałabym się dowiedzieć, dlaczego na plakacie Anita jest tak inna <laughs> niż cała reszta.
To jest w ogóle kwintesencja mojego chodzenia na animację, bo ja jestem jedyną w ogóle osobą na animacjach, która ma inny kolor koszulek, bo ja kocham czarny zresztą, jak widać. I to jest, no ja mam czarną koszulkę jako jedyna i dziewczyny już tam, dlaczego tylko ona ma czarną?
No i, i w spektaklu taka...
Ale jestem na tym plakacie na czarno, ponieważ ja na samym początku jestem bardzo złą postacią.
zła. Czarny charakter.
Takim czarnym charakterem i o dziwo bałam się właśnie, że, mm, że tutaj młodzież, która nas ogląda, że będzie się trochę mnie bała, albo że będzie mówiła, że o,
Tak, że te dzieci jednak przestraszą się, czarny charakter, gdzieś jakby czarownica jakby, prawda? A te dzieci po przedstawieniu, po naszym spektaklu pan pyta, co podobało wam się najbardziej? Ta zła. <laughs>
zła najlepsza.
Ale to zło przyciąga, zło musi gdzieś tam być. Mówimy, mówimy o tym, może dla tych, którzy nie wiedzą, zupełnie premiera odbyła się w Błoniu, a my zapraszamy na, na premierę sochaczewską.
Tak. W Centrum Kultury w Błoniach.
I właśnie wróćmy do tej premiery, fabuła fabułą, piosenki piosenkami, ale do tego jeszcze jest całe mnóstwo innych elementów. Słyszałam coś o balonach, o ogniach, tak?
To wszystko.
To jest taki nasz znak rozpoznawczy, że zawsze jak mamy jakiś występ, to, to staramy się jak najwięcej tych elementów animacji wrzucić, tak upchać.
Gdzieś tam po tym spektaklu, tak, jakieś tam, a to tatuaże, a to balony, a to jeszcze tańce, zdjęcia.
Przepraszam, jak wy macie siłę po godzinnym spektaklu, w którym dajecie z siebie wszystko, bo wiem, że dajecie z siebie wszystko, jeszcze kolejna godzina zabawy, animacji, szaleństw.
Wiesz, jak to jest? Nie czujesz w ogóle zmęczenia. Te dzieci, które się tak cieszą, czekają na to zdjęcie, biją brawo i, i patrzą tak, to wtedy jakby zapominasz, że cokolwiek jesteś chora, czy cię coś boli, no bo zdarza się, że nie zawsze jesteś w pełni sił, żeby e, zagrać, e, czy tam iść na animację, ale w momencie, jak już wchodzisz w tą bajkę i wchodzisz w ten świat, to jakby zapominasz, że cokolwiek e, dolega.
Jakbyś zobaczyła to uśmiechnięte buzio.
Wszystko jest już jakby jak najbardziej super fajnie i nie czuję, tak, i nie czuję.
I niesie. To, to, że te dzieciaki was potrzebują, to was niesie po prostu.
Tak, to tak
Ja to jest piękne. W ogóle dzieciaki to jest, to jest, to jest najszczersza istota w ogóle na, na ziemi i słyszeć od nich, że im się podobało, no to już wiemy wtedy, że, że
płynę.
Że było dobrze.
było dobrze.
Tak, i te opinie, że na przykład ciężko było, tutaj mój kolega mówi, ciężko było moją córkę czy zawsze czymś zaciekawić, a ona mówi, siedziała tak zaczarowana, że w ogóle co ja do niej, to ona... I nic, w ogóle nic, nic nie istniało, tylko, tylko ten, ten magiczny świat.
Nie mów do mnie, tato.
Może to jest też takie y, prawdziwe, dlatego że to jest taka nasza prawdziwa historia. To jest taka historia, gdzie, bo tak się przedstawienie zaczyna, ja potrzebowałam na bajkowy festiwal pomocy i namalowałam sobie te przyjaciółki, a zwłaszcza, że ja maluję, to gdzieś to się sprawdziło w tym przedstawieniu.
Ale żeś mnie namalowała w takim razie. Nie mogłaś czegoś lepszego, naprawdę.
No i namalowałam sobie Weronikę,
Kochają cię dzieci, moja droga, kochają cię dzieci.
To wiem, ja wiem.
Cyntię, Biankę, Forsycję, całe dziewczyny namalowałam, które występują, bo tak mają takie imiona tutaj naszy, naszych dziewczyn. I gdzieś kałamarz z atramentem mi się rozlał.
I jak zawsze na mnie.
I niestety na naszą Melodię, która stała się czarna, czarną postacią, przepraszam, czarna, sukienka jej stała się czarna.
Czarna! Cała się czarna!
I gdzieś e, potrąciłam ten kałamarz, który wylał się z atramentem na moją kochaną postać Melody i jej suknia zmieniła się w czarną.
No i wyobraźnia ci ruszyła.
No i już potem dalej nie zdradzimy, dalej nie zdradzimy.
Dalej nie zdradzimy, zapraszamy dwudziestego trzeciego marca.
No i
dwudziestego trzeciego marca Sochaczewskie Centrum Kultury w Chodakowie, tak? Gdzie bilety?
świetne pytanie.
Bo jeszcze uważam, że kluczowe.
To jeszcze, jeszcze ich nie ma.
Nie ma, ale już na początku następnego tygodnia będą już, więc proszę obserwować naszą stronę, więc będziemy już tam informacje wrzucać, gdzie bilety i wszystkie informacje.
Jeszcze ich nie ma, ale no jest jeszcze trochę czasu.
Już mam nadzieję, że tak to ruszy.
Konkretnie, ale do dwudziestego trzeciego jeszcze sporo czasu.
Mamy czas.
Mamy nadzieję, że zainteresowaliśmy naszych widzów na tyle, że te bilety rozejdą się jak ciepłe bułeczki albo jak pączki w tłusty czwartek w ciągu pięciu minut dosłownie. Ale jak was znam, to spektakl to nie jedyne, czym się zajmujecie, prawda? Cały czas działacie.
Tak.
No cały czas teraz właśnie y, jesteśmy już po balach, czy jeszcze to trwa? Jeszcze trwa.
Jeszcze troszeczkę. I ostatnie już nam bale zostały. Dzisiaj były jeszcze dwa bale. W poniedziałek mamy...
Nagrywamy w piątek.
Tak. <laughs> W poniedziałek mamy jeszcze bal. No i już tak pomału ten sezon karnawałowy się kończy, ale to był naprawdę hardcore.
No dla was ten sezon zaczyna się w Mikołajki, prawda? Trwa potem przez święta, później karnawał i co, odpoczniecie sobie wreszcie teraz?
Ja myślę, że ja zawsze mówię, sezon trwa tyle i tyle, ale ten sezon się nie kończy. On naprawdę się nie kończy. Ja mówię tak, po wakacjach to już ten sezon piknikowy się skończy. Nie, nie kończy się, bo jest Andrzejki, jakieś inne imprezki, zaraz Mikołajki, nie zdążymy odpocząć, bo już kolejne jakieś wydarzenia, jakieś...
Ale od czego ty chcesz odpoczywać?
Tak, znaczy w zasadzie tak.
To przyjemność.
Ale czasami, ale czasami by się przydało.
Nie trzeba odpoczywać.
Dziewczyny, dużo sił, yy, udanych prób yy, waszego spektaklu, no i oczywiście pełnej sali, chociaż tego nie trzeba życzyć, bo ja nie wątpię, że tak właśnie będzie. Eliza Bartosiak, yy, Anita Znamirowska, reprezentacja teamu Elsa i spółka yy, gościła w studiu S O H F kropka P L. Bardzo wam dziękuję.
To my dziękujemy.
Dziękujemy.
I przypomnę, że sponsorem programu była firma Auto G T, jeden z największych dealerów samochodowych na Mazowszu.